To you, Bruno. Uh, who will win the uh, World Cup in soccer?
We know that will be Brazil, no? <laughs> Uh, we are uh, cheering a lot. We knew that will be very difficult, but uh, we, for all Brazilian fans, it's very important to, to be Brazil because uh, we have this, this passion. I think that the, the football is uh, it's not a, a sport in Brazil, it's a religion. So we hope that, that Brazil wins, and I think uh, and the other favorite teams is Germany and, and maybe Argentina.
E, Oczywiście, że, że wygra Brazylia, przecież, przecież to jasne. E, Dla nas Brazylijczyków to jest, e, to jest bardzo ważne, żeby, żeby nam się powiodło w tym, w tym mundialu, e, ponieważ myślę, że spokojnie można powiedzieć, że piłka nożna w Brazylii nie jest sportem, jest, jest wręcz religią. E, No ale jeżeli nie Brazylia, no to, no to wśród faworytów mogę wymienić e, Niemców albo Argentynę.